Hejka, hejka, jestem właśnie po kolejnej wizycie w szpitalu, po moim wypadku samochodowym. Wyniki rezonansu są w miarę dobre, także czeka mnie tylko jakieś tam 2 tygodnie rehabilitacji, znaczy fizjoterapii i następnie znowu wizyta u lekarza, żeby zobaczyć, czy tam wszystko się dobrze goi. Ale słuchajcie, nie o tym chciałem mówić. Tutaj za mną widzicie szpital, jeden ze szpitali, który mamy tutaj w naszym mieście Gatineau. I wiecie co, już często mówiłem w temacie służby zdrowia. Tutaj akurat nie chodzi o mój przypadek teraz konkretnie, ale słuchajcie, 2 tygodnie temu jeden ze szpitali zamknął przyjęcia na pogotowiu z powodu braku personelu. Okay, to są bardzo często takie jaja. Generalnie nie wiem, czy to ten szpital, co jest za mną, czy drugi, ten drugi właśnie, który miał zamknięte pogotowie, ma chyba najgorszą opinię w całej Kanadzie. Także ja wiem, że czasami niektórzy ludzie mówią, że opieka zdrowotna w Kanadzie jest super. Ja mówię, że generalnie jest do dupy. Tutaj w naszym rejonie jest do dupy. No niestety, tak muszę stwierdzić. Wydaje mi się, że w mniejszych miastach jest dużo lepiej. Jest po prostu może mniej ludzi, łatwiej się dostać do jakiegoś lekarza, specjalisty i tak dalej. Ale był przypadek, słuchajcie, 2 tygodnie temu, właśnie przez to, że jeden szpital miał zamknięte pogotowie. Tutaj do tego szpitala przyjęto kobietę 58-letnią, która się skarżyła na jakieś bóle żołądka, potężne bóle żołądka. Słuchajcie, przez kilka godzin leżała na podłodze i czekała, aż się ktoś przyjmie, jakiś lekarz ją zobaczy. W poczekalni, normalnie, na podłodze, dali jej tam jakieś koce czy coś, wiecie co, no jest afera, była afera, no bo tak naprawdę mało kto chce w to uwierzyć, że nie było chociażby jakiejś noszy, jakiegoś łóżka, czegokolwiek, żeby tą kobietę gdzieś ulokować. Ale jeszcze co się stało? Kobieta w końcu została przyjęta, została zbadana przez jakiegoś lekarza, następnie została przewieziona do innego szpitala, o czym rodzina się dowiedziała po fakcie, dopiero jak z tamtego kolejnego szpitala do niej zadzwoniono, w ogóle poza, nie w tym mieście, gdzieś do innego miasteczka tutaj niedaleko. I co się stało? Została zdiagnozowana i tak dalej, odesłana do domu i po 2 dniach zmarła. Niestety, jeżeli znajdę artykuł, to wam go tutaj wkleję. Tutaj jest ten artykuł o tej kobiecie, zobaczcie. Kobieta z Quebecu umiera 2 dni po tym, jak leżała w szpitalu Gatineau na podłodze i czekała na to, żeby się ktoś nią zajął. Tu jest wszystko opisane. To, o czym wam mówiłem. Zobaczcie, dosłownie śmieszne warunki. Generalnie jest wszystko opisane o tym. Tak, to jest ten sam szpital, w którym ja byłem. I wiecie co, takie rzeczy się zdarzają. Niestety się zdarzają i no, moim zdaniem zdarzają się zbyt często. Jakiś rok temu była podobna sytuacja z bardzo młodą dziewczyną, która się skarżyła na jakieś bóle głowy, bóle karku i tak dalej. Tak samo zdiagnozowało ją tam iluś tam lekarzy, nie wiedzieli, nie potrafili zdiagnozować, co się z nią dzieje.
Odesłali dziewczynę do domu, słuchajcie, jej stan się pogarszał, wróciła ponownie do szpitala, ponownie kilku tam lekarzy się zebrało dookoła niej i również rodzina. Przepraszam, nie, to było jeszcze przed COVID-em, więc to było jakieś ponad 2 lata temu. I dziewczyna na ich oczach umierała i zmarła. 21 czy 22-letnia dziewczyna jakaś, która trenowała lekkoatletykę chyba na dosyć wysokim poziomie i się okazało, że prawdopodobnie jakaś infekcja, nie wiem, czy to była sepsa, czy nie sepsa, nie wiem dokładnie, nie powiem wam, bo już później nie śledziłem tego przypadku. Ale wiecie co, problem jest taki, że faktycznie tutaj nikt nie obwinia lekarzy, ani tych sanitariuszy, personelu, po prostu im brakuje wszystkiego, właśnie brakuje ludzi przede wszystkim i brakuje sprzętu. Ale jaki jest problem? Właśnie jak chcą się tutaj dostać lekarze, pielęgniarze z zagranicy, to mają dosłownie blokowaną drogę. Nikt im tego nie ułatwia. Z jednej strony ten kraj potrzebuje naprawdę wielu lekarzy, doktorów, sanitariuszy, pielęgniarzy, pielęgniarek i tak dalej, a wcale im się nie ułatwia tego, żeby tutaj się dostać do Kanady, to jest raz, a żeby już zostać, to w ogóle. Znacie trochę moje tam historie z Biurem do Spraw Imigracji. Słuchajcie, się okazuje, że w tej prowincji Quebec tutaj jest ponad 40 tysięcy ludzi, którzy już czekają od wielu, wielu lat na uregulowanie swojego pobytu tutaj w Kanadzie i bardzo wiele osób po prostu sfrustrowanych stąd wyjeżdża, daje sobie spokój, bo muszą po kilka razy składać te same dokumenty, tak jak na przykład jakieś zezwolenia, przepraszam, nie zezwolenia, zaświadczenia o niekaralności, które pomimo to, że tu jesteśmy, ja jestem tutaj 8,5 roku, za każdym razem jak ja im dosyłam zaświadczenie o niekaralności, ono jest dla nich ważne tylko pół roku. Po pół roku oni będą wymagać ode mnie kolejne. Niedawno, kilka miesięcy temu robiliśmy badania lekarskie potrzebne do wniosku o pobyt stały. Prawdopodobnie one nam też się przedawnią i znowu będziemy musieli robić nowe. Także tak to generalnie wygląda. Ludzie czekają latami i w końcu sfrustrowani dają sobie spokój. Słuchajcie, przy okazji coś bardzo ciekawego. Właśnie wróciłem do domu, odpaliłem sobie komputer i zobaczcie, jaki artykuł mi wyskoczył. Procent odrzuconych wniosków o pobyt stały podwoił się od 2019 roku. Słuchajcie, tutaj jest wszystko bardzo fajnie opisane. To, o czym od dawna już mówię, i tutaj są osoby, które się wypowiadają. Zobaczcie na przykład 44-letni ojciec dwóch dzieci, pochodzący z Mali, który mieszka w Quebecu od 6 lat. Na dodatek też jest opisane, że w 2018 miał zmiażdżone obydwie nogi, nie mógł pracować itd., itd. Odrzucono jego wniosek o pobyt stały. Inna osoba, tutaj pani jakaś Gabriel, która pracowała w służbie zdrowia w Toronto, na dodatek jeszcze złapała COVID-a tutaj Również ma odrzucony wniosek o pobyt stały. 70% wniosków zostało odrzucone pomiędzy styczniem a marcem 2021. 70%. Czyli zobaczcie, ile ludzi tutaj jest już latami, pracują i Kanada wypina na nich dupę. Także dla tych, którzy planują emigrować do Kanady, to ja Wam życzę powodzenia. A już niedługo nagram filmik o tym, co my zadecydowaliśmy. No my generalnie nie zostajemy tutaj, pomimo że zostało nam do pobytu stałego, do otrzymania pobytu stałego prawdopodobnie kilka miesięcy, niby w marcu 2022. I wiecie co, Kanada się wypina na wiele osób, ale w naszym przypadku to my wypinamy dupę na Kanadę. Tyle na dzisiaj. Dzięki, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Do następnego razu, hej.